OANDA T M S Brokers. Licencja K N F jako zasłona dymna. Co naprawdę dzieje się za kulisami? OANDA T M S Brokers od lat kreuje się na solidną, doświadczoną instytucję finansową. Reklamy, nagrody, licencja K N F, sponsoring – wszystko to ma stworzyć obraz pewności i stabilności. Jednak pod tą fasadą kryje się konstrukcja, którą wielu traderów opisuje już nie jako ryzykowną, ale jako niebezpieczną. Mechanizmy stosowane przez OANDA T M S przypominają legalnie działające kasyno. Z góry ustawione tak, aby przeciętny klient był skazany na stratę, a firma mogła drenować jego portfel zgodnie z prawem. Najważniejszy fakt: broker działa jako market maker. To oznacza, że bardzo często stoi po przeciwnej stronie transakcji klienta, zarabiając wtedy, gdy on traci. To nie opinia, to fundament ich modelu biznesowego, potwierdzony dokumentacją firmy. Statystyki mówią same za siebie. Ponad siedemdziesiąt sześć procent klientów detalicznych traci pieniądze u tego brokera, co T M S sam przyznaje w wymaganych prawem komunikatach. Nic dziwnego. System został zaprojektowany tak, aby przewaga była zawsze po stronie brokera. Za kulisami eleganckiej strony internetowej działa agresywny dział sprzedaży. Wielu klientów zgłasza nieustanne telefony, presję na szybkie wpłaty, obietnicę bezpiecznych strategii oraz sugerowanie transakcji, których początkujący inwestor nie rozumie. Gdy depozyt trafi na konto, zaczyna się typowy scenariusz znany z wątpliwych brokerów. Nadmierne ryzyko, które klient podejmuje pod wpływem opiekuna, a potem przyspieszone topnienie rachunku. Historia OANDA T M S również nie jest nieskazitelna. K N F nałożył na firmę karę za wprowadzające w błąd reklamy. To pokazuje, że polski nadzór musiał interweniować, gdy marketing zbyt odważnie obiecywał korzyści, których firma realnie nie zapewnia. Techniczne aspekty także nie sprzyjają inwestorom. Wysokie swapy, rozszerzające się spready w kluczowych momentach i awarie platformy – wszystko to pojawia się regularnie w skargach. Dla doświadczonych traderów to jasny sygnał: broker kontroluje środowisko transakcyjne w sposób, który daje mu przewagę nad klientem. W modelu market maker takie manipulacje są trudne do udowodnienia, ale niezwykle łatwe do odczucia na własnym rachunku. Legalność OANDA T M S i licencja K N F nie zmieniają jednego. Konstrukcja tej firmy działa tak, by klient przegrywał często i regularnie. To nie klasyczny scam, to wyrafinowana, w pełni zgodna z prawem machina finansowa, w której komfortowe warunki mają tylko ci, którzy kasyno prowadzą, a nie ci, którzy wchodzą tam z nadzieją na zysk.
Jeśli ktoś wierzy, że licencja chroni przed stratą, w OANDA T M S szybko zobaczy, jak wygląda ich bezpieczeństwo, gdy stoi się po złej stronie stołu.